Hej, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj dzień dziesiąty, a zarazem finał mojego osobistego challenge'u. Przez dziesięć dni drapałam i jeszcze dzisiaj zdrapię zdrapki na kwotę dziesięć złotych. Aczkolwiek dzisiaj, tak jak pamiętacie, została mi tylko ta piątka, ponieważ na początku w pierwszym dniu zdrapałam już jedną zdrapkę i właśnie to było też Kocham Zdrapki, która przyniosła mi dwie dychy, dając serduszko. No i zostało mi tylko to. Więc i tak, i tak musimy to zdrapać. Yy, powiem Wam, że zależy co tu będzie, to powiem Wam, że nawet jeżeli tutaj nie ma nic, to i tak jest naprawdę super. Dobra, żeby nie przedłużać gadania, jedziemy. Wygrywające liczby siedemnaście, dwadzieścia dwa, dwadzieścia dziewięć i dziewięć. A mamy dwadzieścia trzy, osiem, dwadzieścia jeden, trzydzieści, osiemnaście, trzydzieści trzy, dwadzieścia cztery, <clears throat> trzydzieści jeden, dziewiętnaście, cztery, trzydzieści pięć, dwadzieścia pięć, dwa, trzydzieści cztery i jedenaście. Czyli niestety na koniec mamy pustaczka. Ok. A tutaj mam zdrapki wszystkie, które wygrałem. No i powiem Wam tak. Tutaj w tej krzyżówce mamy trzydzieści złotych. Tu mamy dziesięć to czterdzieści. Tu mamy dwadzieścia to sześćdziesiąt. Tutaj mamy pięć to sześćdziesiąt pięć. W owockach mamy piętnaście to osiemdziesiąt. Tu mamy dychę to dziewięćdziesiąt. I tu mamy dwójkę to dziewięćdziesiąt dwa złote. No a wydałam stówę. No naprawdę różne zdrapki, jak zresztą sami widzieliście. No i tylko osiem złotych w plecy. No to uważam, że naprawdę super. Yy, no i co? Chyba jednak warto grać w ten sposób. No i co? Sami widzicie, że te małe zdrapki też przynoszą fajne wygrane. Szczególnie tutaj, gdzie może wpaść dwie dyszki za serduszko, albo tu, gdzie rubin nam daje podwójną wygraną. Nawet tutaj zwykły czarny koń sypnął dychę. No to w zdrapce za dwa złote, no to naprawdę dychę zdrapać to jest super ekstra.
No i co? Jestem zadowolona i mam jeszcze zaległą premierę Big siedem siedem siedem, więc myślę, że ją zrobię. Nie wiem jeszcze kiedy, ale na pewno zrobię. No i co? Dzięki, że oglądaliście wszystkie moje odcinki do tej pory. Zachęcam do dalszego oglądania. Dzięki za wszystkie subskrypcje i łapki. Ach, no i właśnie, jeszcze a propos subskrypcji, to przecież wybiło mi niedawno trzysta subskrypcji, więc muszę coś przyszykować w podzięce dla Was za to. Jeszcze nie wiem co, ale coś wymyślę. Także śledźcie mój kanał, żeby być na bieżąco, a na pewno się przekonacie, co to będzie. No to co? Dzięki za oglądanie. Cześć!